Dzisiaj inwestorzy mają bardzo komfortową sytuację, gdzie mogą e, dobierać do portfela różne aktywa i każde z nich ma dzisiaj swoje mocne strony. Akcje moim zdaniem mamy hossę, tak jakby nie było. E, wcale ta hossa się nie musi skończyć w najbliższym czasie. Ja stawiam przede wszystkim na amerykańskie spółki, w ogóle globalne podejście, no bo dlaczego my dzisiaj w Polsce mielibyśmy inwestować tylko na G P W? Ja nie mówię, żeby tego nie robić, tak? Ale warto też myśleć globalnie. Możemy sobie ułożyć tak ten portfel, jak pasuje do naszych preferencji. Są inwestorzy, którzy są, mają bar-, większy apetyt na ryzyko, oni chcą więcej zarobić, wtedy więcej mają w tych akcjach. Są tacy, którzy no, tak, no nie chcą przede wszystkim stracić i oni mają trochę mniej w akcjach, trochę więcej w obligacjach, trochę więcej w tej gotówce, polując na jakieś, e, korekty czy większe spadki.